Emilia Krakowska nagle przerwała wywiad. Straciła cierpliwość po jednym pytaniu. Emilia Krakowska to legenda polskiego kina, znana z niezapomnianych ról w takich produkcjach jak Wesele i Chłopi. Aktorka straciła niedawno cierpliwość podczas rozmowy z jednym z serwisów. osiemdziesiątczterolatka bez ogródek wyraziła swoje oburzenie. Emilia Krakowska to kultowa aktorka, która na przestrzeni lat wcieliła się w wiele znakomitych ról. Starsze pokolenie widzów do dziś pamięta produkcje z jej udziałem, takie jak Wesele, Chłopi, czy Ziemia obiecana. osiemdziesiątczterolatka nadal jest aktywna zawodowo i nie ma w planach, aby zwalniać tempa. Niedawno udzieliła wywiadu dla jednego z serwisów, podczas którego straciła cierpliwość. Emilia Krakowska przerwała wywiad. Po pytaniu o przeszłość nie wytrzymała. Emilia Krakowska została najpierw zapytana o śmierć Jadwigi Barańskiej. Reporterka portalu Shownews sformułowała pytanie, w którym nazwała zmarłą dość znaną aktorką, na co Krakowska błyskawicznie zareagowała. Nie dość znaną, bo to wielka, wielka aktorka, wspaniała, która przyczyniła się do tego, że jeżeli nagrała parę filmów, to jest nie tylko Noce i dnie, ale to jest ikona, która zagrała wspaniale hrabinę Cosel, i o tym powinniśmy pamiętać, grzmiała. To jednak nie wszystko. Kolejne pytanie dotyczyło tego, czy osiemdziesiątczterolatka tęskni za dawnymi czasami. W tym momencie Krakowska straciła cierpliwość. Czy ja wyglądam jak osoba, która tęskni za dawnymi czasami, jak codziennie idę do pracy? Cieszę się, że żyję i że pracuję, kochana, powiedziała, po czym wzburzona wyszła z kadru. Emilia Krakowska ani myśli o emeryturze. Przypomnijmy, że Emilia Krakowska w przeszłości podkreślała, jak ważna jest dla niej aktywność zawodowa. Jakiś czas temu w rozmowie z portalem Jastrząb Post wyraziła opinię, że w jej profesji trzeba ciągle pracować i ani myśli o emeryturze. Dodała wówczas, że taki stan rzeczy niektórych artystów bardzo irytuje i wprawia w niezadowolenie.
Każdy wolny zawód dzieli się na zadowolonych i niezadowolonych. Często cząstka ludzi ma satysfakcję, że ma zapłacone za trud włożony w pracę, my musimy pracować na okrągło. Jeśli nie ma się radości z tego, co się robi, to naprawdę jest wielki smutek, dodała. Gwiazda napomknęła także o częstym narzekaniu gwiazd na niskie emerytury. Aktorka nie rozumie, dlaczego jej koledzy i koleżanki po fachu ciągle publicznie nadają na wysokość świadczeń emerytalnych. Tak jest w każdym zawodzie, jest tak, że ktoś umie zarobić pieniądze i nie. Z tym bogactwem jest tak, że ono jest na chwilę, a później okazuje się, że ono minęło. Nie trzeba się tak bardzo tym przejmować. U nas jeszcze nie jest najgorzej, wyjawiła.